Tutaj w Fatimie jest takie szczególne miejsce, jakim są te dłonie i to serce, bo serce to symbol życia, mojego, twojego życia. I zobaczcie, to serce jest otulone dłońmi, rękoma. Twoje, moje serce, czyli twoje, moje życie jest w rękach Pana Boga, a więc żadna życiowa sytuacja nie wymyka się Bogu spod kontroli. Ale także to serce, jak widzicie, ono na środku ma lustro. Każdy, kto do niego podchodzi, może się w nim przejrzeć i widać tam nasze oblicze. Popatrzeć sobie w oczy, to znaczy też popatrzeć Bogu w oczy. I swoje życie i wszystkie sytuacje swojego życia właściwie możemy zinterpretować, kiedy one są odbiciem Bożego zamysłu. One są takim właściwym zwierciadłem, na które możemy popatrzeć. I dlatego przede wszystkim w tym sercu, kiedy ktoś na nie patrzy, to Bóg chce leczyć poprzez swoją łaskę z niskiego poczucia własnej wartości, z kompleksu, z porównywania się, bo jedyna wartość i najwłaściwsza wartość mojego, twojego życia jest zawsze w sercu Pana Boga.